Siema, przywitaj się.
Siema. Nie mów, że będziemy świętować. O kurde, porwało się od razu.
Trzymaj.
No.
Daj, na 3-4. 50k.
Dziękuję bardzo.
A wiesz, co się robi ogólnie?
Tobie również gratuluję.
Słuchaj, dzięki. Wiesz, co ogólnie musi być na takie okrągłe liczby?
Co? O to.
Nie.
Specjal. O kurde.
Ale to jest właśnie specjal na 50k.
Ale się dobry chłopiec.
Nie no, ogólnie to dla widzów.
A, rozumiem, myślałem, że dla mnie. <laughs> Tu macie, dla was.
Morda!
Morda!
Content!
Dzięki mordeczki, że tu jesteście. W głowie masa pomysłów, co tu nagrywać dalej i przede wszystkim plan, żeby przy tym świetnie się bawić, również z waszym udziałem. Także trzymajcie kciuki, a teraz lecimy z pierwszym z kilku elementów tego filmu. W bagażniku sporo ciężkich metalowych elementów, które mogą latać, a na to koc i kucyk. Pakujemy się tak pod pretekstem spokojnej zmiany miejscówki, a tak naprawdę przewieziemy go troszkę mocniej.
Co?
No pakuj się, serio mówię, no idziemy na miejscówę.
A to dla mnie jebania, tak?
Zresztą on w kościele, on takich rzeczy w ogóle nie rozumie, kurna.
Zrobiliśmy bzykanie kucyka.
Daj Majka. Znowu wygląda jak wstęp.
Tylko ja się trochę cykam o swoje życie tutaj.
Cicho, odpalam.
Ale to klasyk był.
12 seconds later.
O Jezus Maria.
Kurde, ale on wyrywa kierownicę.
Ale dobrze jedzie. Czego?
O Jezus Maryja!
O Jezus. Okej. Okej. Okej.
O, fuck!
Dawaj, dawaj, dawaj. O, pięknie.
Mam taki plan.
No.
Bo ogólnie dzisiaj świętujemy 50 tysięcy subskrypcji. Subskrypcji.
Sypukci. No.
Panowie, znajdujemy się w Sejaku, więc nagrajmy z nim krótkie demko, które będzie wyglądać ładnie i później się przejedziemy. A film się nie skończy na Sejaku, bo później będziemy jeździć na 1/4 mili. Na lotnisku. Także drodzy widzowie, zachęcam do obejrzenia w całości filmu, bo to właśnie jest tym największym wsparciem dla nas. A dzisiaj się będzie sporo działo, także myślę, że warto.
No gdzie ty jedziesz, ty? Kurna! Co, jeszcze raz?
Nie! Nie, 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 nie! Nie!
O nie!
Kurwa, o Jezus! O Jezu!
A ci co?
Czekaj, kurwa, stań na chwilę, błagam.
Mamy kontuzję.
Chłop położył, kurwa, metalowe, kurwa, najazdy i kurwa to pierdolną, kurwa, jakąś papę człowieku i myślał, że będzie git. Ja pierdolę, jak zajebałem biodrem. Kurwa mać, ała.
50 tysięcy supu kupu cyci. O tak, o tak.
Dobra, koniec tej żenady. Teraz wchodzi prawdziwy demko.
Yeah. Ball in my court, high step is a layup. My life like a movie, just keep moving, it's a trailer. Chefing in my kitchen, got me tryna get my cake up. I thank God for all this coming to me, not straight up. Ball in my court, high step is a layup. My life like a movie, just keep moving, it's a trailer. Chefing in my kitchen, got me tryna get my cake up. I thank God for all this coming to me, not straight up.
Proszę Państwa, długo wyczekiwane shorty Kameruna. Dawaj, co masz? Kocyk będzie oceniać.
Tak. Ty też oceń, patrz.
Dobra. <laughs> Dobra, to było niezłe. Kiciuś! Dobra, teraz wam pokażę coś, na co odpowiedź będzie w dalszej części odcinka.
Okej. Ale czemu?
Silnik możliwe, że tak o, ale o tym później. Diaz, dawaj. Nie, patrz tam.
Wiesz co to jest?
Bagno.
<laughs> Jedynie się obawiam tego drzewa, jak już.
Żeby było jasne, to nie ma być kurde na jedynce delikatnie, tylko albo jedynka odcinka, albo przypinasz dwójkę. Chociaż nie wiem co z tą dwójką, raczej pałę bym zostawił. Ale odcina ma być, rozumiesz?
Odcina?
Ale bez żartów. Tak jakby jutro nie miało nie być.
A.
Nastaw się, naburzuj się! Musi być full! Full petarda w tą wodę! Dawaj, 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 dawaj! Kamerun, udało ci się! Gratuluję bardzo!
Ale nie było tak łatwo, kurna ty. Na dwójce to bez kisu i koniec byłby.
No właśnie. Bo na tej dziurze poległo wiele samochodów. A Sejak dał radę. Kucu?
Co? Teraz ty z powrotem.
Ale czemu? Nie z powrotem, tylko stamtąd też.
Ale ja się utopię.
Niech każdy się wykaże tutaj. Dawaj. Ja się wykazałem już kiedyś, teraz wy.
Wiesz, że będziemy iść.
Wiesz, że będziesz iść.
Ale ja się zgubię, ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Dawaj, kurna. Nagraj mnie. Mam przeczucie, wiesz?
Że się zakopię. Jeżeli Kocu przejedzie bez zatrzymania się, daję mu stówę.
Ty, a ty chcesz, żeby on poszedł i nie wrócił? Czy on sobie za to w życiu ułoży, chłopie.
No. Kocu, jak przejedziesz bez zakopienia.
Stuwa mało.
Ogień! Gdzie odpuszcza? A gdzie on jedzie?
Pomylił chłop.
Nawigację ci włączyć!
O jest! O jest, kocyku! Kucyku! No nieźle! Stóweczka, kic! <laughs> Dzisiaj świętujemy, ty stawiasz. Dobra, jedziemy dalej, panowie. On jedzie, ty!
Nie jedzie?
Dobra, korzystając z okazji, że on coś przerywa, otwórzmy maskę i w ogóle powiemy wam, co tam się wydarzyło, no bo ten samochód przeszedł zimą serwis i jeszcze nie był testowany.
Bardziej tuning. Ej.
O nie, o nie.
Uuu, patrz! A co to się...
Zassało.
Wyssało?
Ty, to może temu nie jeść mocy.
Nie wiem.
Za dużo fefu.
Co, ciebie coś gryzie?
Nie.
Na koła mnie też coś lata.
Nie, udaję Boxdela.
A więc, nowy dolot, tu też. Icek w nowym, lepszym miejscu. Niebieskie przewody, czerwone też. Sportowy wlot powietrza, naprawy blacharskie. Nowe, wzmocnione amorki i wiele, wiele innych. Dobra, jednak to wszystko. Dawaj.
Przecież te filtry to powinny mieć jakiś właśnie taki stelażek, żeby coś takiego się nie działo chyba, co?
No, on nie ma. Kurna, panie, ty!
Pokaż tuning.
Ja to robiłem.
O, jest tu, powiem szczerze, miękko. Bez kitu, to kiedyś miejscowa, co tutaj się właśnie wywaliliśmy, bo tu nic nie było widać, nie? Może być wyzwanie. To jeszcze nic nie, ale to cała droga jest taka miękka.
To ja tu zostanę i poczekam.
Ale usiądź z tyłu.
Nie! Jak się zakopiemy, to jak ja wysiądę?
Ale tutaj... Ale żeby dociążyć tylną oś, bez kitu mówię.
A po ci dociążać tylną oś, jak ma nasz napęd kurde z przodu.
No żeby w przód miał lżej. Kocu, trzymaj się!
Okej, okej. Ale już o tam zaczynał siadać, kurna. Już tam zaczynał siadać, skubaniec.
Eee, sejaczek.
Co on robi?
Co tam chcesz ty? Siedź tam, kurna.
Nie, bez kitu nie siedzi, dawaj.
O ja pierdykam! Co się wydarzyło, ty?
A co zrobiłeś?
Ja pierdzielę, łokciem uderzyłem w coś, tylko nie wiem w co, aż tak kiera odbiło mi.
Okej.
Dobra, nic nie ma, jedziemy. Oj, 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 oj! Coś chyba się skrzywiło, bo nie chcę skręcać za bardzo.
Co?
<laughs>
Szczerze powiem, że dość kurna szybko jak na to, że coś tutaj może być z układem kierowniczym. I właśnie sobie wyobraziłem, jak na przykład koło sobie gdzieś w drugą stronę jedno leci.
Coś piszczy.
Czajnik.
Stawiaj makaron do gotowania.
Musiał.
Tak. Otwórz jebanie od tyłu.
Ten sejak, nie tylko ten, tylko ogólnie te 0,9. Patrzcie, ile razy już przygotowaliśmy ten silnik, nie? I w sumie i co się działo? O to chodzi, że właśnie kurna nic, nie?
Ciężko to jeździć. Na pewno ciężej niż 1.6 BMki. Mimo że to i tak bardzo wytrzymały samochód.
A i tutaj chciałem pójść o krok dalej, ale już sam poszedłeś. Wsadźmy to do gacka.
<laughs> Ty, ale wentylator trzeba włączyć.
Trzeba, trzeba.
Na krótko. Ty, kamerun, makaron.
No.
Dawaj, wstawiałem makaron.
A już ugotowany.
To palisz czy nie?
Ale on nic w ogóle, nic a nic.
Rozrusznik się zalał.
Odpalmy go na steku. No próbuj. Gdzie nas zabierasz? Kilka wiatr.
No byłem, kradłem tu żwir kiedyś. Swoim golfem czarnym.
Super, kocu! Okej.
A co mu się stanęło się ty?
To niedobrze. Ej, ale słuchajcie. No dobra, jednak nie. Profi rampa, ty.
Tutaj Miszka Stunter skakał. 102 metry było. Skoczyłbyś?
Nie. Za stówę.
Nie.
Ej, dobra, ale widzę.
Nie chcę.
Czy wy byście chcieli właśnie jakieś takie kurna skoki wzwyż? BMKami naszymi.
Ja wiem, czy w dal.
Jakimi naszymi?
Moją kupetą, twoim kompotem, jego E36.
No to jeszcze 46 rozumiem, ale 36?
Super, dzięki.
<laughs> Kocu twojego nie szczeli.
Robimy zawody z widzami. Kto wygra, ten bierze samochód.
Proszę państwa, Damianek będzie skakać.
Ała, kurwa! O Jezus Maria! Ała!
Trochę szybciej, szybciej trochę. Jak?
Kurwa, ręką, nogą, dupą, kurwa, wszystkim!
Ja pierdykam, tam skaczę te metale wszystkie, panie! No i dobra, zaliczone to przenosimy się 300 km dalej.
Dziękuję.
Pierwszy raz dzisiaj upalamy na lotnisku. Fajne w ogóle odczucie. Fajne dzisiaj były emocje u chłopaków. U nich będzie odcinek, nie wiem jeszcze kiedy. Szymon! Szymonek, siema.
Siema.
Pokaż się. Jak się masz?
Bardzo dobrze, wybornie.
Ale narobiłem wstydu, co wam? Znaczy nie, no w sumie nam, a nam to nie robiłem.
Nie no, nam?
Ale co się wydarzyło, to dowiecie się na kanale WWIT 3 sierpnia. Także zachęcam do śledzenia.
My i nasi widzowie, mam nadzieję, że docenią to, że postanowiłeś mimo wszystko przyjechać, sprawdzić Gacka, no bo jednak sprzęt jest na tyle nietypowy, że fajnie coś takiego zobaczyć w boju, że nie?
Mhm. Dobra, no to weź. Chciałbym, żebyś się przyjechał i sam ocenił, dobra?
Znaczy, będzie mi bardzo miło, w sensie, no, zaszczyt trochę taki, no jak mi powiedziałeś, ile to wyszło w budowie, no to tym bardziej.
Tak? Naprawdę? Nie boisz się? <laughs> Jestem ciekaw, bo ty jeździłeś dużo większą ilością aut. Ty zresztą przecież w zawodach startujesz. No właśnie, Szymon, ty tam jeszcze wygrywasz, kurna.
No coś tam startuje, no. No z Kicksterem, nie?
No.
To kurwa.
W drifcie. Ja to jestem amator, nie? Więc ciekawe, co powiesz.
No nie, no bo E36 jeździłem, ale nie jeździłem w życiu E36 w takim wariancie.
No niestety, łatwo go utrzymać nie jest. Znaczy, to jest kompot, tylko on jest jeszcze bardziej... Nie wiem, jaki kompot. On się prowadzi jak kompot, tylko bardziej. <laughs>
Śmieszne to masz. No, ale bardzo, bardzo dużo uśmiechu na twarzy powodujące. Takie rzeczywiście samochód pierwotny bym to nazwał trochę.
<laughs> No dobrze, dobrze nazwane.
Trzeba się nauczyć charakterystyki tego, no. Ale kurde, no nie no, auto jak z kosmosu dla mnie, no ja w sensie taki twór totalnie nienormalny. Zabawka jest mega, no przede wszystkim chyba do tego fura została stworzona. No ja ci powiem, że przednią oś tak średnio czuć. Nie czuję do końca momentu, w którym zaczyna gubić trakcję na przednich kołach.
Te opony mają 22 lata.
No to...
Czas najwyższy zmienić.
Czyli to może nie być wina samochodu, tylko opon tutaj rzeczywiście bardziej.
Whoa. Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah. Mayweather with the defense. I don't care what a critic gotta say. I got them picking up the pieces. That me, you really playing with your life. I'm about to come and run it all back. I'm the new era, about to
Nice. <laughs> Ale są inne prędkości, to w ogóle nawet i z zewnątrz nie lepiej wygląda. A co powiesz o prędkościach teraz tutaj?
No tam mi przód odklejało strasznie, jak wlatywałem, ale na czwóreczce to już tak całkiem przyjemnie.
Widziałem.
Lubię to. <laughs>
Moving fast, already gone, but you bringing me back. Try to double cross me, dog. Just let me relax.
Ty, drifter! Nieźle.
Fajnie. Mówię, motocykle to się chowają przy tym. Naprawdę, tyle co ja jeżdżę na motocyklach, a to o wiele lepsze.
Ale to też nie jest samochód, nie? Także to jest w ogóle jakaś inna, tak.
Nie, to jest inny wymiar, nie?
Zapraszamy na przejażdżki, drodzy widzowie. Czatujcie, gdzie będziemy. Musicie się przejechać, bo fajna rzecz, no. Mamy tutaj znaną osobistość, trochę bardziej kumającą się profesjonalnie. Co powiesz o tym dziwaku, można powiedzieć?
No, zaskoczyłeś mnie, nie wiem co powiedzieć, no.
Okej.
Tego to już się dowiedziałem, że to jest zwykły motor seryjny, więc w razie jak wybuchnie, to można go wymienić, to też jest super plus. Wydaje mi się, że taki samochód byłby dobry do time attacku, bo jest lekki, a wiadomo, że im lżejsze auto, tym lepiej skręca, więc...
To chyba najmądrzej zrobiony przez was samochód w ogóle.
To na pewno.
<laughs>
<laughs> Może w ogóle masz ochotę się przejechać nawet tutaj.
Nie no. Nie, a jak coś popsuje.
Nie, Ranek?
No, jakby tak.
Kurde, odważył, co?
No.
Wpadł w ten zakręt, no.
Ale jakie leciusieńkie, ja nie mogę. Ja chciałbym mieć taki samochód do jazdy w time attacku. Jakby był dobrze poustawiany i na sliku, to wszystkich by tym samochodem objechał. Ekstra. No bo masa jest najważniejsza. Moje auto E36 całe laminatowe waży 1045 kg. To jak widzę, jak chłopaki, którzy mają auta po 1,5 tony, jak oni przejeżdżają szykanę, ile to trwa, zanim oni skręcą kierownicę, zanim ten ciężar się przeniesie, to w porównaniu do mojego samochodu, no to jest tragedia. Myślę, że ten samochód, jakbyście poustawiali go odpowiednio do time attacku przy tej masie, to Robiłby robotę ekstra. Bardzo mi się podoba.
Mądrego to dobrze posłuchać. Doświadczonego kierowcy.
I z hamulcami pewnie nie będzie problemów, bo to przecież nie musi hamować dużej masy, nie musi zatrzymywać, tylko lekkie auto.
No tak. No ale dość mocno kopci.
No właśnie, kopci. Wali z odmy. Zaczął też przerywać. O tak. A także często przeładowywać i odcinać moc. Pierwsza diagnoza to za mało paliwa w baku albo kiepska pompa doprowadziła do stopienia tłoka. Turbinka też raczej ma dość. Ach, uwielbiam te projekty turbo, zrobisz jedno, to wysypuje się drugie. Mimo wszystko to był świetny dzień. Nowi poznani ludzie, kolejne nowe doznania, chociażby z testowaniem prędkości maksymalnej Gacka, ale o tym 3 sierpnia u chłopaków. Panowie i panie, do zoba! A na koniec jeszcze ogłoszenie, bo szukam montażysty, który zna naszą stylówkę, jest kreatywny, sumienny, zna się na trendach YouTube'owych, ma fajne, śmieszne pomysły i ogólnie ogarnia temat. Propozycje i portfolio wysyłajcie na maila.